Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Dozo z odcinkiem takim omówieniowym aktualizacji, która wyszła, wyobraźcie sobie, dzisiaj o ósmej rano i dwudziesta trzecia tam czasu pacyficznego. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, nie byłem dobry z geografii. Z czego ja byłem dobry, nie? No, ale wracając do patch notesów. Słuchajcie, Infinity Ward się troszeczkę popisało, bo te patch notesy są takie, no powiedziałbym, całkiem niezłe, ale dlaczego tak uważam, to zaraz do tego przejdziemy. Natomiast myślę, że nie będziemy tutaj dłużej mitrężyć i możemy przejść od razu do sedna sprawy. Także słuchajcie, aktualizacja wyszła, tak jak wspomniałem, o ósmej rano i wprowadziła na przykład do multiplayera nową mapę, a właściwie nie taką nową, tylko odświeżoną mapę Hard Hat. Kto grał w chyba Modern Warfare trójkę, ale nie jestem przekonany do końca, nie pamiętam dokładnie, czy z dwójki, czy z trójki. Praktycznie jestem pewien, że z trójki jest ta mapa. To tą mapę zna. Ja jestem bardzo ciekaw, jak ona jeszcze wygląda. Dodano też nową mapę do Gunfighta, czyli do strzelaniny. Isle nine się nazywa ta mapa, także jestem bardzo ciekawy, jak one będą wyglądały. Troszeczkę tam zmodyfikowali jeszcze operacje specjalne, ale wydaje mi się, że za bardzo ludzie w to nie grają, także myślę, że mogę to pominąć. W opisie oczywiście będzie link do patch notesów, o ile nie zapomnę go dodać. Jeżeli zapomnę, to pewnie ktoś mi z was przypomni i go wtedy dodam, także możecie sobie sprawdzać ten opis, żeby zobaczyć na własne oczy, jak wyglądają te patch notesy. Co więcej, zostały zaktualizowane playlisty w Modern Warfare w multiplayerze. No, dodano tam realizm moshpit z, z noktowizorami, dodano również wojnę naziemną z zainfekowanymi, dodano zwykłą wojnę naziemną, dodano strzelaninę polegającą tylko na broniach z, ze schematów i dodano Hard Hat dwadzieścia cztery na siedem. Widzę, że tutaj jak wchodzi nowa mapa, to oni zawsze tak robią, że zostawiają to dwadzieścia cztery na siedem, żeby gracze się zaznajomili z, z mapą, czy coś takiego. E, Natomiast do Warzone'a powracają standardowe solosy, także Bogu dzięki. Znaczy, wiecie, nie były takie złe te, te solosy z wykupywaniem się za cztery i pół tysiąca, tylko wiecie, no robił się z tego bardziej taki deathmatch, że można było grać pół godziny, a nadal się zajmowało na przykład sześćdziesiąte miejsce, bo, bo tyle ludzi się po prostu wykupywało. Oczywiście tutaj troszeczkę przesadzam, ale wiecie, o co chodzi. Także cieszę się, że wróciły i kolejny raz już to powtarzam, że bardzo fajnie by było, gdyby były właśnie solosy, triosy, quadsy, no i gdzieś tam w przyszłości jeszcze dwójki. Swoją drogą dwójki mają wyjść w następnym sezonie. Żeby one były zawsze takie standardowe, te tryby były zawsze po prostu do wyboru i do tego, obok tego, żeby były jeszcze do wyboru ich modyfikacje. To by było świetne i na pewno by nie rozbiło za bardzo ilości graczy, bo w Warzone gra sześćdziesiąt milionów osób. No to umówmy się, że nie będzie problemu z wyszukiwaniem gry. Dodano również krwawą forsę na cztery osoby. Dodano nowy przedmiot do sklepu, Armor Box się nazywa, czyli nie wiem, pudło pancerzy. Zobaczymy, jak to przetłumaczą na polski. Jest dostępne do zlutowania z ziemi oraz do zakupienia w, w kiosku, w sklepie. I polega na tym, że użycie tego Armor Boxa uzupełni pancerze całego teamu, czyli wszyscy prawdopodobnie dostaniemy po osiem pancerzy, nawet na czwórkach. Jest to bardzo ciekawe. Zależy, ile będzie kosztować. No powiedzmy, że tysiąc pięćset kosztuje pięć pancerzy dla jednej osoby, no to na czwórkach to powinno kosztować co najmniej, i myślę, że coś w granicach siedmiu ośmiu tysięcy to by było zbalansowane, to znaczy wtedy by się po prostu opłacało to kupić zamiast pojedynczo kupować, prawda?
No natomiast myślę, że, że gdzieś tak w okolicach tego będzie właśnie ten Armor Box kosztował. I uwaga, powróciły kontrakty Most Wanted, czyli to, co było w poprzedniej aktualizacji wprowadzone na dosłownie jeden dzień, a usunięte zaraz po. I przypomnę, bo może nie mieliście okazji zobaczyć, jak te kontrakty wyglądają. Po podniesieniu takiego kontraktu jesteśmy widoczni na, dla każdego na całej mapie i jeżeli się obronimy przez chyba trzy minuty, tak jak każdy kontrakt trwa, to dostajemy dużą ilość pieniędzy. Nie pamiętam dokładnie, ile to było, ale chyba trzy tysiące na początek, więc no opłaca się, tylko że no trwa to trzy minuty, tak wiecie, no nie wiem, zwiat możemy zrobić w minutę, skrzynki możemy też zrobić w minutę, zabójstwo możemy zrobić też w minutę teoretycznie, nawet szybciej czasami się zdarza, no ale też czasami się w ogóle nie zdarza, nie? Że zrobimy tą eliminację, że nie wiem, cel będzie tak daleko, że nie zdążymy. Także co więcej, nie zostały usunięte żadne inne kontrakty, czyli nie ma już sytuacji jak z poprzedniej aktualizacji, że usunęli kontrakt eliminacji i dodali w zamian za niego tego Most Wanted, tego najbardziej pożądanego, czy jakkolwiek będzie to przetłumaczone na polski. Także na propsy, bo bardzo mi się ten kontrakt spodobał i to wprowadza kolejne urozmaicenie do Warzone'a, więc jak najbardziej jestem za. Dodano, słuchajcie, no właśnie, i tutaj pojawiły się patch notesy, bo nie wiem, czy pamiętacie, jak omawiałem poprzednie aktualizacje, to była sytuacja, że pierwsza, pierwsza aktualizacja, która wprowadzała nowe tam trzy czy cztery czy pięć broni, podała, jakie bronie zostały wprowadzone do Warzone'a, natomiast kolejne aktualizacje już zaczęły dodawać coraz więcej broni i coraz więcej i coraz więcej i nigdzie nie było napisane, co dokładnie dodali. I teraz uwaga, jest wszystko napisane. Dodano nowego S K S-a, legendarnego tylko, do właśnie Warzone'a. Pięć schematów zostało zaktualizowanych. Nie wiem, na czym to polega, bo oczywiście nie napisali, że z tego schematu do tego schematu, szkoda. No natomiast mogę wam powiedzieć, że A X pięćdziesiąt ma teraz epicką, cokolwiek to znaczy, tak jak mówię, no jest napisane A X pięćdziesiąt Epic, nie? Więc nie wiem, czy po prostu zmienili rzadkość tych schematów, czy zmienili w ogóle schematy. No w każdym razie A X pięćdziesiąt, Kilo sto czterdzieści jeden jest legendarne, F A L jest epicki, M P siedem jest legendarne i A U G jest epicki. I teraz uwaga, moja chyba ulubiona zmiana z tego update'u. W Gułagu nie będzie już tylko pistoletów i, i shotgunów, właściwie one zostały usunięte, a w ich miejsce zostały dodane losowo sześć karabinów szturmowych i cztery pistolety maszynowe, wszystkie automatyczne, także kozak, naprawdę jestem fanem tej, tej zmiany, bo nie wiem, jeżeli nie graliście w multiplayera, to możecie sobie na YouTubie wpisać strzelanina, chociażby na moim kanale wielokrotnie się pojawiał na przykład odcinek Maraton Strzelanin, polecam bardzo serdecznie. Właśnie tam możecie zobaczyć, jak strzelanina wygląda na multiplayerze. I tutaj ten gułag, ja bardzo żałowałem, że nie zrobili tego właśnie z gułagiem, tylko zostały pistolety i shotguny z jakiegoś powodu tylko. Dlatego tutaj do gułagu dodali te bronie i jestem fanem tej zmiany, bo jest dziesięć nowych broni, a właściwie zastępują te bronie, te pistolety, wszystkie i shotguny.
Shotgunów wiecie, że szczerze nienawidzę, także <laughs> jestem w ogóle zafascynowany zmianą. I jakie bronie będą się teraz pojawiać w Gułagu? Kilo sto czterdzieści jeden, M cztery, A K czterdzieści siedem, M trzynaście, Scar, RAM siedem, M P pięć, A U G, P dziewięćdziesiąt i Striker czterdzieści pięć. Także yy, bardzo jestem zadowolony z tych zmian. Jestem bardzo ciekawy, jak teraz będzie Gułag wyglądał. E, myślę, że o wiele lepiej. No bo nabiera takiej, wiecie, takiej, yy, takiej atmosfery strzelaniny z multiplayera. Jestem bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony do tej zmiany. E, no i przechodzimy do takich ogólnych bugfixów czy zmian. Ja tutaj też tych wszystkich generalnych zmian nie będę omawiał, bo one często są drobne, często jakby nie wpływają za bardzo na ogólne wrażenie z gry, także jeżeli jesteście zainteresowani, co tam się dokładnie zmieniło, to zapraszam właśnie do opisu, do, do patch notesów. Natomiast tak jak mówię, no nie są to zmiany, które jakkolwiek wpływają, czy to na Warzone, czy na Call of Duty, może nie jakkolwiek, ale nie są istotne po prostu. Dobra, lecimy dalej. Pierwsza rzecz to zarażony i Gun Game nie będzie teraz powodował wpływu na K D ratio, ani na przegrane do wygranych ratio w multiplayerze, także jest to fajna zmiana, bo można sobie po prostu w te tryby teraz pograć na luzie zupełnie bez żadnej spinki. Po raz kolejny naprawiono buga, gdzie czasami okazjonalnie nasz wybrany operator nie pojawiał się w tym squad walku, czyli jak jesteśmy na przykład w grupie przed, czy wyszukujemy mecz, to właśnie wtedy widzimy naszych operatorów. Czasami się ci operatorzy nie pokazywali, chociaż wydaje mi się, że w poprzedniej aktualizacji też to naprawiali, także pewnie będzie ta sama sytuacja jak ze strefą na Warzone, czyli naprawiałem trzy razy z rzędu, a strefa nadal robi co chce. Także zobaczymy, jak to im wyszło. Zostały naprawione wiele bugów, które pozwalało wydostać się poza mapę, czy pod nią wejść, także no bardzo na propsie, no, szkoda, że tak późno, im szybciej, tym lepiej w tym przypadku, ale cieszę się, że to ogarnęli. Naprawiono też śmiesznego buga moim zdaniem, gdzie na mapie Talsik Backlot ludzie na Free For Allu spełnili się odwróceni twarzą do ściany. To musiało być śmieszne, ja czegoś takiego nie napotkałem, ale to zostało to naprawione, także jeżeli ktoś miał takie problemy, to już nie powinny one występować. I słuchajcie, przechodzimy do tej zmiany w patch notesach, która po prostu leje miód na moje serce, że w końcu Infinity Ward wykazał inicjatywę i się w końcu tym zajął. Zmienili bronie i podali, co dokładnie zostało w nich zmienione. Także mam nadzieję, że to zostanie, że już nie będzie trzeba szukać po kodzie źródłowym w grze jakichś zmian, czy testować patterny odrzutu i tak dalej, i tak dalej. E, tylko jest już wszystko ładnie wypisane i mam nadzieję, że to są wszystkie zmiany i nie ma żadnych, wiecie, stealth nerfów ukrytych, takich nerfów do, do nie wiem, A K, czy, czy Rama, czy cokolwiek. Także słuchajcie, Renetti. Boże święty, jak dobrze, że znerfili Renetti. Nie ma już Akimbo, słuchajcie, już praktycznie Akimbo myślę, że zginęło, bo Zredukowano maksymalną rezerwę amunicji dla Renetti. Ten dodatek M K trzy Burst Mode, który pozwalał na strzały, na potrójny strzał z pistoletu, znacząco zwiększono rozrzut pocisków, także no, na Akimbo to też wpływa, nie zapominajcie. Do tego zmniejszono, delikatnie co prawda, ale zmniejszono damage do tej broni. Co prawda nie pokazują tutaj, ile dokładnie tego damage'u zostało zmniejszonego, no ale i tak dobrze, że zaznaczają takie zmiany, że takie zmiany zaszły. Także jak najbardziej na, na propsie. I co więcej, jeszcze mniej obrażeń zadaje Renetti, jeżeli założymy i Akimbo, i właśnie tego M K trzy Burst Mode'a. Jeżeli oba te dodatki są zaekwipowane, to wtedy jeszcze mniej obrażeń to Renetti zadaje. Także jak dla mnie fantastyczna zmiana, bo moim zdaniem, wiecie, no broń poboczna to jest broń poboczna, to jest broń, którą wyjmujemy w sytuacji, kiedy w broni głównej kończy nam się amunicja, żeby właśnie nie przeładowywać, jesteśmy w jakiejś opresji i trzeba właśnie wyjąć broń. Pamiętaj, że przeładowanie jest zawsze wolniejsze od zmiany broni. To taki easter egg. Także no, mam nadzieję, że to zostanie, że Akimbo już nigdy nie będzie grane jako główna broń, bo przecież tak było, na dojazdy to uuu, Akimbo super. Także no, mam nadzieję, że to zostanie tak jak teraz jest, albo że będą dalsze nerfy tego Akimbo i że to będzie po prostu jakaś poboczna, sytuacyjna bardzo opcja do wyboru. No ale dobra, lecimy dalej. W falu zmniejszono, zmniejszono, tu warto zaznaczyć, czas celowania. Na Skarze dokładnie taka sama zmiana, też ponownie nie ma tutaj zaznaczone, jak bardzo zostało to zmniejszone, no ale to wszystko wyjdzie w praniu. Myślę, że ta aplikacja, którą, na którą się powołuje wielu youtuberów, w tym ja, też to ogarnie i zaznaczy, jak to zostało dokładnie zmienione. Jeżeli chodzi o snajperki, a właściwie celowniki snajperskie, to zmniejszono karę za długie wstrzymywanie oddechu. Jeżeli za długo wstrzymujemy oddech na snajperce, to w pewnym momencie nasz, nasz ten celownik będzie bardzo się chwiał. Tak jakby, no wiecie, no operator wypuszcza powietrze, dusi się, nie, no to musiał tam odetchnąć. No i właśnie to ma to symulować i to zostało zmniejszone. Ponownie nie ma jak bardzo, no ale zobaczymy w praniu. Naprawiono dla Renetti poziom trzydziesty czwarty, a właściwie dodatek, który odblokowywaliśmy na trzydziestym czwartym poziomie, bo pokazywało, że odblokowaliśmy na niego Merc Foregrip. To byłby ciekawy dodatek na pistolecie, nie ukrywam. Przechodzimy dalej do V L K Rock, to jest shotgun, jeżeli ktoś nie kojarzy. Zwiększono szybkostrzelność na tej strzelbie, zwiększono obrażenia na bliskim dystansie dla dwunastki, dla amunicji dwunastki oraz zwiększono zasięg obrażeń na lufie sześć cali Revolt. To jeżeli ktoś gra shotgunami, to na pewno będzie kojarzył co i jak. Ja nie gram, więc nie wiem. I słuchajcie, jest bardzo dużo zmian do Holgera dwadzieścia sześć, także let's dive into it. Zwiększono prędkość ruchu, polepszono szybkość celowania, czyli znowu troszeczkę ją zmniejszono.
Zredukowano delikatnie odrzut na tej broni. Co do dodatków, to F TAC osiem dziewięć osiem cala Spitfire Barrel, czyli lufa Spitfire, ma troszeczkę mniejszą szybkość celowania, czyli na plus. Szybciej się ruszamy z tą lufą oraz zredukowano rozrzut broni. Także ciekawe zmiany tutaj. Holger nie był za bardzo grany. Jeżeli zwracacie uwagę na metę, to ten Holger nie był za bardzo grany. Zobaczymy, jak to się zmieni właśnie po tych zmianach. Jestem bardzo ciekaw. Natomiast to jeszcze nie koniec. Zmniejszono również czas celowania na lufie X R K Ultralight. Co do trzydziestonabojowych magazynków, to zredukowano, czyli polepszono, wyjście ze sprintu. Kiedy sprintujemy, to mamy troszeczkę większe opóźnienie, jeżeli chodzi o szybkość celowania, niż jak na przykład po prostu idziemy. Także tutaj to zostało jeszcze troszeczkę bardziej zredukowane. Polepszono jeszcze czas celowania, szybciej się poruszamy z tymi magazynkami oraz poprawiono rozrzut pocisków, że te pociski będą miały troszeczkę mniejszy jakby zasięg rozrzutu. Jeżeli chodzi o dodatek bez kolby, to zmniejszono czas wyjścia ze sprintu, czyli dokładnie to samo co w tych trzydziestonabojowych magazynkach. Szybciej się poruszamy bez kolby. Zredukowano tak samo rozrzut pocisków i zmniejszono szybkość celowania właśnie dla dodatku bez kolby. I ostatnią taką zmianą jest Stippled Grip, czyli chropowata owijka i tutaj została też zmniejszona szybkość celowania. Zobaczymy, jak Holger będzie teraz grany, bo on i tak już bardzo podpadał pod tę kategorię właściwie karabinów szturmowych, a nie tak naprawdę lekkich karabinów maszynowych. Także zobaczymy, jak on będzie grany teraz. Jestem ciekawy, przetestujemy go. Co prawda nie mam go za bardzo odblokowanego, ale to wiecie, mankament delikatny. Dobra, lecimy do ostatnich poprawek. Był bug, gdzie gracz, jeżeli został wykupiony z, ze sklepu, to mógł się stać odpornym na gaz. To zostało naprawione, tego buga nigdy nie widziałem, ale brzmi ciekawie, co prawda. Ale nie, no już go nie ma, także bardzo dobrze, że go usunęli. Był bardzo rzadki bug, który pozwalał graczowi zostać w gułagu do końca meczu. Tego już nie ma. Na pececie był problem z gasmaskiem, że ten efekt założonej maski pozostawał na ekranie, mimo że już wyszliśmy z gazu, także to zostało już zmienione. Usunięto opcję możliwości wypełnienia składu, kiedy graliśmy w Battle Royale solo. No ta opcja i tak nie działała, więc jakby po prostu takie, wiecie, porządkowa poprawka. Naprawiono voice chat, który czasami się urywał w trakcie meczu. To wiem, że bardzo dużo konsolowych graczy miało z tym problem, także to zostało naprawione, teraz już można swobodnie gadać w grze. Na szczęście i mam nadzieję, że, że to rzeczywiście zostało naprawione. Zmniejszono, jakby można powiedzieć, zasięg zabijania graczy z pełnym, z pełnym pancerzem przez R P G, czyli R P G teraz powinno jeszcze rzadziej zabijać. I bardzo dobrze, bo R P G nie służy do strzelania w graczy, także jeżeli ktoś używa tego do, do, do strzelania w graczy na Warzone, no to hańba oczywiście. Natomiast, no wiecie, R P G jest fajne do harasowania gdzieś tam kamperów, którzy gdzieś tam siedzą na poddaszu i wtedy można takiego R P G puścić, ale wtedy i tak nie zabijaliśmy tych graczy, także Także ta zmiana akurat mnie nie dotyczy, natomiast wszyscy ci, którzy starali się bezpośrednio trafić z R P G, no to teraz mają troszeczkę ciężej. O, i tutaj jest ciekawa zmiana, której nie zauważyłem, kiedy pierwszy raz czytałem patch notesy. Final Circle now moves, czyli strefa ostatnia będzie się poruszać. To jest kozacki pomysł, jestem bardzo ciekawy, jak to zostało rozwiązane. To brzmi jak fajna nazwa, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo wiecie, ten, ta strefa ostatnia się oczywiście zawężała do samego końca, aż wszystko wypełniał gaz, a teraz rozumiem, że ta, ta ostatnia strefa będzie się jeszcze poruszać na boki i to jest ciekawe rozwiązanie, naprawdę. Właśnie, i tutaj przechodzimy do kontraktu tego Most Wanted, czyli najbardziej poszukiwany, najbardziej pożądany, czy coś takiego z polskiego. Czyli ten kontrakt, który jak podniesiemy, to powoduje, że widać nas na całej mapie i stajemy się celem dla każdego. Z pięciu minut teraz będzie trwał tylko trzy minuty, czyli się pomyliłem, czyli trwał pięć minut, teraz będzie trwał trzy minuty i bardzo dobrze, bo pięć minut to jednak bardzo dużo czasu i to mogło powodować, że ludzie by tego po prostu kontraktu nie brali. Jakby jeszcze mogę powiedzieć dwa słowa na temat tego kontraktu, to jest bardzo spoko pomysł, bo to jakby zachęca ludzi do poruszania się i zobaczymy, czy w jakiś sposób to wyeliminuje kamperów. Oczywiście wątpię, ale na pewno zachęci więcej ludzi do ruszania się, nie dość, że poprzez właśnie podnoszenie tych kontraktów, to druga sprawa, przez poszukiwanie właśnie tych przeciwników na mapie, gdzieś tam ganianiem się za nimi. Także jak najbardziej zmiana na plus i mam nadzieję, że ten kontrakt zostanie z nami na dłużej niż na jeden dzień. I Armor Box, czyli to pudło z pancerzami, zastąpiło osłoniętą wieżyczkę w sklepie. No myślę, że tej wieżyczki osłoniętej nikt nie, nie kupował ze sklepu, także jakby sponio. Nikogo, myślę, to nie boli, także teraz zamiast właśnie osłoniętej wieżyczki mamy tego Armor Boxa w kiosku. Natomiast sama osłonięta wieżyczka nadal jest w lucie, jakby nadal można ją zdobyć gdzieś tam w Warzona ze skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Także napiszcie w komentarzach, jak wam się podobają te zmiany. Ja jestem bardzo na plus, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że Infinity Ward utrzyma tę tendencję do wypisywania wszystkich zmian, jeżeli chodzi o bronię. Także zobaczymy, jak to będzie w następnych patch notesach. A ja wam dziękuję pięknie za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o subie, lajku, komentarzu, wbijajcie na Facebooka i Discorda, wszystko jest w opisie. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Dzięki wielkie i dozo.